Siemano widzowie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale z prowincji świata. Dawno się nie widzieliśmy, ponieważ no byłem na wakacjach i nie mogłem nagrywać tam odcinku, bo ciągle były jakieś przerwy i tak by nic z tego nie wypaliło. No i jutro mam dla was niespodziankę. I jutro startuje nowa seria Alternatywna Przyszłość Świata, więc będzie się działo. A dzisiaj sobie znowu wrócimy do tych państw. Czekaj, bo patrzcie, ile ja mam tego, ile ja mam tego, ile ja mam tego, ile ja mam tego. Apokalipsa zombie, nie. Gdzie to było? Europa z kilkoma państwami. Pamiętacie to? Jutro sobie startujemy z nową serią Alternatywna Przyszłość Europy. To jest pewne. No to z niej się odcinek pojawi, a później Minecraft Creative wpadnie, później Age of History, tak sobie to rozplanowałem. Dobra, zaczynajmy. Jak wiecie, w tamtym odcinku Węgry się biją z Mozambikiem, gdzie Mozambik wygrywa i to bardzo. Chyba Węgry przegrają z Mozambikiem. Oczywiście wszyscy idą teraz w Azję. Ja się boję Estonii. Bo jak Estonia mnie zaatakuje, to ją bardzo ciężko będzie podbić. Bardzo, bardzo, bardzo ciężko. Bo ona już do Mongolii weszła, więc będzie ją bardzo ciężko podbić później. A Rumunia to już w ogóle do Afganistanu poszła. I też się pojawi odcinek, mam w planach taki zrobić, że odnowimy sobie w prowincjach światach Imperium Arabskie. Też może tak być. Więc będzie się działo na pewno w następnych odcinkach z tego prowincji świata. Mozambik w ogóle już całą praktycznie podbił Iberię, więc chyba Węgry to przegrają. No, Węgry to przegrają. Mozambik ma już pół Włoch. I chyba nie wygląda na to, że Węgry by miały to wygrać. Ej, namówię jeszcze Rumunię, żeby powiedziała wojnę, a nie, bo oni mają rozejm. Dobra.
Chciałem namówić Rumunię, żeby powiedziała wojnę Mozambikowi, ale zapomniałem, że oni wcześniej mieli wojnę i teraz mają rozejm, więc nie mogę wypowiedzieć im ten tego. Przepraszam, bo moja mama weszła, bo dzisiaj jest, więc dzisiaj jest bardzo ciężki dzień. A my sobie skolonizujemy Wyspy Owcze i Islandię. Kiedy dojdziemy, Polska dojdzie do Ameryki. To będzie takie super, super, mega super. No i Mozambik wygrał w Iberii. Co jest? Mozambik właśnie chce podpisać pokój z Węgrami tuż po zdobyciu Grecji, większej części Albanii i niemalże całych Włoch węgierskich. Okej. Dobra, <laughs> tego się nie spodziewałem, że Mozambik podpisze pokój z Węgrami. Bardzo tutaj się tego nie spodziewałem. Więc jutro się będzie działo, a dzisiaj jest taki krótki odcinek, też pogadankowy, też taki sobie troszkę też pogramy. A go w historii się... Dobra, czyli Węgry się zgodziły na pokój. Mozambik bardzo mało zabrał terenów Węgrom, bo zostawił im niemalże całe Włochy. Albanię też. Przepraszam was widzowie, ale mój tata wszedł, bo za niedługo będzie obiad, chciał mi powiedzieć. Więc roszczenia były dość duże, by zająć całą Iberię i tylko Węgrom Katalonię zostawić. Okej, dobra, tego się nie spodziewałem, że oni podpiszą pokój. Chyba w tym filmie chyba odkryjemy Amerykę, bo już jesteśmy przy Grenlandii. Więc Ameryka zaraz będzie do nas dostępna. Więc desantujemy się na Azory. I płyniemy teraz nasze wojska do Ameryki, by ją skolonizować. Trafimy pewnie gdzieś w okolicach Quebecu albo Stanów Zjednoczonych.
Patrzcie, jaka Estonia jest totalnie, totalnie wielka, no. Ona jest mega duża. Jak Rosja normalnie. Mega. Mega ogromniasta. Estonia. Nie wiedziałem, że Estonia się tak rozrośnie. I Rumunia w ogóle jak jakieś imperium, coś mi to przypomina. Nie osmańskie, tylko jakieś takie imperium perskie, arabskie i osmańskie to mi przypomina tak. Ale bardziej to chyba imperium arabskie i perskie. Bo Osmanowie to mieli tylko kawałek tego imperium. Czy też mi to przypomina Imperium Osmańskie? Napiszcie w komentarzu, co wam to przypomina, co wam Rumunia przypomina wielka. Wiecie, dlaczego siedzę tak cicho? Bo nie ma co robić już w tych prowincjach świata. Już to jest nie wiem, który odcinek nawet. Nie pytajcie mnie, który to jest odcinek. Dobra, kolonizujemy Kanadę. Wpadliśmy do Ameryki. Więc cel odcinka osiągnięty. Polska w Ameryce będzie kolonizowała jutro Stany Zjednoczone. W następnym odcinku będzie kolonizowała Stany Zjednoczone Polska, więc no będzie się działo na pewno w następnym odcinku. A ja was już żegnam. To by było na tyle. Warto powiedzieć też, że Mozambik tak się wybił na Antarktydę. <laughs> Więc to nie jest tylko Afryka Zjednoczona. Więc bye bye.